Witam, Martyna. Dzisiaj mam okazję porozmawiać na zgrupowaniu przed Mistrzostwami Świata. Zgrupowanie ciężkie zapewne. Już kilka dni jesteście w Cetniewie. Cetniewo bardzo dobrze znacie. Co w tej chwili przerabiacie, jeżeli chodzi o boks?
No teraz skupiamy się jeszcze właśnie na przygotowaniu motorycznym, takim ostatnim, czyli tam jakieś kontrasty na siłowni, dużo sparingów, co zresztą widać, <laughs> dużo sparingów i tak naprawdę już kończymy te ciężkie dni i będziemy łapać świeżość już od następnych, jutro tam dzień odnowy biologicznej. Zresztą trenerzy bardzo indywidualnie podchodzą do nas, tym bardziej, że ja z Darią już jesteśmy po jednym turnieju mocnym, po Młodzieżowych Mistrzostwach Europy, więc po prostu wiedzą, komu już trochę odpuścić, kogo przystopować, żeby nie przegiąć w drugą stronę, ale żeby ta forma była na te Mistrzostwa Świata.
No właśnie, miałaś niedawno duży turniej Mistrzostwa Europy, zdobyłaś złoty medal. Na pewno pewność siebie jest. Wiesz o tym, że właśnie jesteś najmłodszą uczestniczką, teraz będzie jedno z najmłodszych mistrzostw świata. Ten medal na pewno pewności dodaje, prawda?
No dokładnie. Mistrzostwa Europy nakręciły mnie w pewien sposób, dały właśnie tej pewności siebie, której zawsze trochę brakuje. Czuję, że i takiej troszeczkę brakuje, ale na pewno jest już z tym lepiej. No i co? Wiem, że mam szansę na medal. Po prostu czuję, że ta forma będzie dobra, jeżeli właśnie teraz złapiemy świeżość, bo obecnie jestem trochę zmęczona, ale tak musi być.
No to jest ten etap właśnie przygotowań, prawda? Że
Dokładnie, dokładnie. W tym okresie tak musi być. Dokładnie znam to po prostu swoje samopoczucie. Znam swój organizm, wiem, że on tak reaguje po prostu na obciążenia, które są teraz, ale wiem, że jak zluzujemy, to ta forma powinna naprawdę być fajna na te Mistrzostwa Świata. No i że ta szansa medalowa naprawdę jest.
jak myślisz, w Turcji na pewno będą najlepsze zawodniczki w tej chwili na świecie. Przyglądasz się, zastanawiasz, na kogo możesz trafić, kalkulujesz, myślisz o tym, jak to wygląda.
Tak naprawdę podchodzę bez kalkulacji. Tutaj z trenerami zawsze mówimy, że tak naprawdę musimy być mentalnie przygotowane na to, że jedziemy na turniej i w pierwszej kolejności losujemy dziewczynę, najmocniejszą dziewczynę ze swojej wagi. I jak już ją przejdziemy, to po prostu będzie prościej. Nie wiem, na kogo trafię, zobaczymy, ale tak naprawdę muszę być przygotowana na każdy scenariusz.
W tej chwili wróciły jakby troszkę dziewczyny z wysp. Rozmawiałem z trenerami troszkę wcześniej. Mówimy teraz o Szkocji, Walii, Irlandii, tak, o tych krajach. To są mocne dziewczyny. Zastanawiałaś się nad tym troszeczkę, jak to będzie wyglądało?
Nad samą rywalizacją wiem, że mają dobrą dziewczynę gospodarzy, Turczynkę, Litwinkę kojarzę, wiem, że to zresztą miałam z nią boksować na Suzuki, kiedyś tam się z nią na sparingach również spotkałam, też mocna dziewczyna, ogólnie jest kilka mocnych nazwisk, ale tak naprawdę z każdą da się wygrać, tylko tak naprawdę potrzeba formy i dobrej taktyki.
No, tutaj na tym obozie to już jest końcówka, takie łapanie świeżości. Wy chyba lubicie przebywać w Cetniewie, te większe zgrupowania zawsze są tutaj organizowane. Chyba się czujecie tutaj jak w domu.
No dokładnie, tym bardziej, że to jest właśnie długie zgrupowanie, to jest ośrodek przygotowany pod naszą dyscyplinę, mamy fajną salę treningową, mamy właśnie dwa ringi, worki, mamy fajną siłownię, na której możemy się wszystkie pomieścić, nieważne czy nas jest więcej czy mniej. Zresztą sama atmosfera w tym ośrodku jest bardzo fajna, obsługa, że tak powiem, czy panie na kuchni, no nie ma tutaj zupełnie żadnych problemów. No co, najlepszy ośrodek według mnie. <laughs>
Macie, że tak powiem, bardzo rozbudowaną kadrę trenerską. Jest trener od przygotowania motorycznego, jest fizjoterapeuta, jest dwóch trenerów, którzy się o was troszczą. Czujesz, że to jest właśnie taki odpowiedni team teraz?
Tak, czuję, że to jest odpowiedni team. No zresztą byliśmy w tym samym składzie na Mistrzostwach Europy. To jaki spokój panował podczas samej rozgrzewki, to jak mieliśmy to wszystko poukładane. Zresztą z trenerem Dylakiem znamy się i z trenerem Jakubem Sawickim znamy się już za czasów juniorki, gdzie same Mistrzostwa Świata U19, tam walczyliśmy o medale razem, więc znamy się bardzo dobrze. Jesteśmy pewni siebie, mamy zawsze wszystko dopięte na ostatni guzik, nawet jeżeli coś tam nie wychodzi, szybko potrafią zmienić plany, żeby każda dziewczyna czuła się naprawdę spokojnie.
Czego się życzy przed Mistrzostwami Świata?
Medalu, no i braku kontuzji.
No to medalu i braku kontuzji.
<laughs> Dziękuję.